Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 4 małe puszki kolekcjonera z FIFA 365 2026. Puszki jakiś czas temu dostałem ze sklepu Junior Kurczak, z którym podjąłem współpracę, także zapraszam serdecznie. Pod filmem będziecie mieć link do sklepu. A ja lecę z otwieraniem czterech różnych małych puszek kolekcjonera z FIFA 365 2026. 4 saszetki w środku, dwie limitki. Będę szukał kart różowych, fans favorite. Jeszcze troszkę mi ich brakuje, także zobaczymy, czy uda się coś trafić. Pierwsza puszka i kogo my tutaj mamy na limitce. Jest Szoboszlai z Liverpoolu i Brozovic Al Nassr. To są limitki z tej pierwszej puszki. No i otwieramy saszetki. Zrobimy sobie przy okazji pojedynek. Mamy logo Sportingu, Hakan Çalhanoğlu Inter, czerwony Iniesta z Barcelony, Marsylia, Bayer Leverkusen i Olympiakos. Druga saszetka. Pedri Hiszpania, Odegaard Norwegia, niebieski Schneider z Bayer Leverkusen. Tutaj również Bayer Leverkusen, Milan i PSV. Alvarez Dominator, Alan Shearer Anglia, Bellingham Anglia, Real, Milan i Ajax. Zostaje ostatnia saszetka. Na razie jest 0-0. Logo Ajaxu, jest Liverpool, Florian Wirtz, więc Liverpool na prowadzeniu. Niebieski Pedri z Barcelony. Jaremczuk, Olympiakos, Marsylia i Barcelona, czyli w tym pierwszym pojedynku wygrywa Liverpool 1-0. Otwieramy drugą puszkę i kto nam tutaj wpadnie? Jakie tutaj są limitki? Mamy Ronaldo, Al Nassr i znowu Liverpool. Popatrzcie, identyczna sytuacja jak wcześniej, z tym, że inne nazwiska, inni zawodnicy. Masakra, ale się złożyło. Ciekawe, czy teraz wygra Al Nassr, czy ponownie Liverpool. Flamingo, PSV Eindhoven, Isak, Szwecja, Barcelona, Rafinha, jest Liverpool, Gravenberch na prowadzeniu znowu Liverpool, Botafogo i Eintracht.
Mamy Fodena z Anglii, jest Bastoni Inter, niebieski Zane z Niemiec, Real, jest Al Nassr, Al Ghanam, remis 1-1. I tu jeszcze Ajax. Magician Harit z Marsylii, Barrios Atletico, czerwony Taylor z Ajaxu, Olympiakos, PSG i Atletico. Ostatnia saszetka. Czy będzie rozstrzygnięcie? Alvarez, Argentyna, Maldini z Milanu, niebieski Rabiot Marsylia, PSV, Botafogo i Eintracht, czyli tutaj remis 1-1. Nie ma rozstrzygnięcia, więc obie drużyny zostają. No i trzecia puszka. Kto będzie w trzeciej puszce? Mamy Roberta Lewandowskiego i Højbjerga, czyli Marsylia kontra Barcelona. To jest pojedynek w trzeciej puszce. Francja, Tchouaméni, Real, Ruud van Nistelrooy, niebieski Kleindienst z Niemiec, Sporting, Olympiakos i Marsylia 1-0. Marsylia prowadzi. Magician Bellingham z Realu, Declan Rice Anglia, Real Rodrigo, Sporting, znowu Marsylia we własnej osobie Højbjerg 2-0. I tutaj Bayer Leverkusen. Argentyna, Rodrigo de Paul, Griezmann Atletico, Hato niebieski Ajax, Atletico, Bayer Leverkusen i Inter. I ostatnia saszetka. Dominator Weghorst z Ajaxu, Courtois Real. Jest kolor różowy Désiré Doué. Muszę sprawdzić, czy go mam, czy nie. 61. Dalej Eintracht, Real i Inter, czyli zwycięstwo Marsylii tutaj. 2-0. I zostaje ostatnia puszka. Jakie tutaj limitki? Mamy Alvareza Atletico i Eintracht Larsson. Czyli tutaj pojedynek niemiecko-hiszpański.
Unai Simon, Hiszpania. Désiré Doué, Paris Saint-Germain. Czerwony Di Marco z Interu. Marsylia, Ajax i Al Nassr. I jest Eintracht. Mamy Burkhardta. 1-0. Milan. Pulisic, niebieski. Musiala Niemcy, Inter, PSG i Botafogo. Logo Botafogo, Hincapie Bayer Leverkusen, Niemcy Rudiger, PSV, Inter i Sporting. I zostaje ostatnia saszetka. Mamy Ajax, mamy Milan, Pirlo, mamy niebieskiego Dembele z Francji, Marsylia, Atletico wyrównuje 1-1 i Ajax. Czyli tutaj też nie ma rozstrzygnięcia, remisik. No i patrząc na zespoły, które albo wygrały, albo zremisowały, no to dwa razy tutaj Liverpool jest, który i wygrał, i zremisował. Al Nassr, Marsylia, Eintracht i Atletico. Przegranymi dzisiaj Barcelona i raz Al Nassr. Także ja tutaj sprawdzę, moi kochani, jeszcze tą różową kartę Désiré Doué numer 61 do sprawdzenia. Czy mamy 61, czy nie. Mamy go. Czyli to jest powtóreczka. Także to tyle, moi kochani, na dzisiejszym odcinku. Przypominam, zakupy można zrobić w sklepie Junior Kurczak, z którego właśnie to sklepu miałem te puszki. Także jeszcze raz dziękuję za współpracę. No i co? To tyle na dzisiejszym odcinku. Widzimy się ponownie jutro. Zapraszam serdecznie. Pozdrawiam. Cześć Wam.